Cześć Wam wszystkim. Obiecałem Wam wszystkim, że odezwę się do Was po świętach. No i odzywam się. Zjeżdżam z wyżyn. Fajna góra. Co chciałem Wam powiedzieć? Ostatni raz się cieszyłem, że schudłem 98 do 98 kg zjechałem ze 106. No się okazało, że po świętach znowu przytyłem. Haha. No mam 102 ponad kilogramy. Jest dupa. I cały czas za kierownicą, żarcie i tak dalej. I stwierdziłem, że wyjeżdżam na rowerek. Zatrudniłem się do rozwozu paczek. O, jak hałasuje, jak zapieprza. Zatrudniłem się do rozwozu paczek i rozwożę paczuszki. To ja, cześć. Będę Was informował, jak to idzie. Dzisiaj jestem piątą godzinę na rowerze. Jest zimno, jak widzicie, jest śnieg, jest ślisko, są kolejny, jest niebezpiecznie. Nogi bolą, ale najbardziej dupa boli. Dupa, dupa, ból dupy, to jest coś najgorszego. Zobaczymy, jak to z dietą będzie. Jak na razie jest rowerek. Trzymajcie się. Do następnego, cześć.